Turbo Contra.
Cześć wszystkim, witamy Was w pierwszym odcinku Turbo Kontry. Naszym pierwszym gościem w pierwszym odcinku jest król podlaskich nastolatek, polski poeta, eseista, polski Cristiano Ronaldo, Dawid Pańkowski.
Dzień dobry, aspiruję do gry w A-klasie w drużynie K S Turosnianka. Mam nadzieję, że pozycja lewego ławkowego będzie dla mnie.
Myślisz, że sobie poradzisz?
Czas pokaże, dzisiaj postaram się to udowodnić, żeby wszyscy wiedzieli, że ta pozycja moja nie będzie za darmo.
Moja, twoja, co za różnica, na jedno wesele przeznaczone. Dobra, lecimy z pierwszą konkurencją na bramce Kamil. Dawid, jedziesz! A, nie ma! Druga próba, jedziesz! Tak blisko! Jest! Dobra, trzecia, ostatnia próba, jedziesz! A, chciał przycwaniakować. Dobra, krew nie woda, zaczynaj, poszedł! Tak!
To koniecznie zapisz, żebyśmy wstawili jako trafiony.
Dawaj, panenka, panenka, Dawid, podejście drugie. Tak!
Teraz
Trzecia próba, daj Dawid, daj Dawid na Lewandowskiego, daj, daj, wierzę, ja w ciebie wierzę, nie! Tak, nawet się nie ruszył. To jest taka twoja ulubiona konkurencja, słyszałem, Dawid.
Ciemno, przyjemno?
Ciemno, przyjemno, żonę masz, także się nie chwal. Szaliczek elegancki, K S Turosnianka jeszcze nie wyprodukowała, ale dawaj Kamil. Nie podglądaj, zaraz ci nie przeszkadza?
Tylko, tylko Kamil umie wiązać.
Dałoby się tutaj powiedzieć, ten wąs nie jedną trząs, tak? Dobra.
Gdzie jesteś?
No nie bój się, wszystko, wszystko w rodzinie. Czekaj, czekaj.
Już?
No poczekaj jeszcze chwileczkę, bo tutaj jeszcze ustawienie kamery.
Słyszałem.
Dobra, Dawid, podejście pierwsze jest elegancko, jesteś zawiązany. Poczekaj jeszcze chwileczkę, daj się przygotować bramkarzowi. Masz piłkę, tak, jest ona. Tak, jest!
Tak blisko jak ja. Może za drugim razem ci wyjdzie lepiej. Niestety, niestety, lata w Serie A. Podejście numer trzy. Ani razu, no skuteczność sto procent. Nie, nic nie musi. <laughs> Nic nie musi. Dawid, przestań tam.
Nie ma opcji, jeszcze raz nagrywamy. Możesz to puścić oficjalnie, to był przypadek. Musimy jeszcze raz nagrać.
Niech ci będzie, no. Dobra, Dawid, podejście numer dwa, poszedł! Wiecie co? No skandal, skandal.
No co, trzeci raz podejście numer dwa?
Tak! Dawid, podejście numer dwadzieścia trzy! Jest, tak! Dawid, chodzą legendy, że ty nawet z tej odległości widzisz bramkę.
No tak nie do końca, bo daltonizm robi swoje, wiesz?
Dobra.
Więc troszkę się zlewa, wiem, że trzeba prosto kopnąć.
Okej, a jaką technikę wykorzystasz przy uderzeniu piłki? Tak zwany szczuba?
Nie zawsze to jest element zaskoczenia i dla mnie, i dla przeciwnika.
Dobra, to zaczynamy. Dawaj! Brawo! Bez podbicia! Czyli coś było trenowane. Brawo, pięknie!
Ty może ja centrę będę zaczynał w lidze, co? Ławki, trudno zacząć.
Sznurówki zawiązane jak trzeba? Dobra. Pięknie. Pięknie. Pięknie nie ma!
Ale u mnie zawibrowało.
Co zawibrowało? Dawid, wyjmij to, co ci wibruje.
Kurczę, kurczę, wziąłem sędziowską opaskę.
Wy, wyjmij to, co ci wibruje, proszę cię. piętnaście razy kółeczko, Dawid, jedziesz!
Tak. Raz, szybciej, dwa,
Szybciej, szybciej! Pazernie!
cztery, pięć,
Ja wiem, że trzy dychy na nosie, ale już dawaj jeszcze! Bo syn będzie płakał, jak będzie oglądał za dwa lata.
osiem, dziewięć,
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, da dawaj, jedziesz, dawaj, dawaj! Dobra, poszedł, poszedł już! Poszedł! Pazernie, dawaj! Pazernie, jest! Woo! Kieliszek za dużo chyba, Dawid, co?
Jesteśmy po wszystkich konkurencjach. Dawid, powiedz, jak się czujesz?
Po tej ostatniej nie najlepiej. Troszkę jakby wczorajszy.
No ale tak, jak oceniasz?
Ale szybko się regeneruje.
W skali od jeden do dziesięciu? Min...
Mocne, mocne trzy.
Ja bym dał szóstkę, bo Dawida lubię.
Mocne trzy. Całe życie byłem na trójkach jeszcze.
A bramkarz jak ocenia umiejętności środkowego, ławkowego K S Turosnianka?
Ja bym dał szóstkę, bo Dawida lubię to.
Także, co chciałbyś jeszcze?
Ponadprzeciętny zawodnik.
Możesz jeszcze powiedzieć trzy słowa do ojca prowadzącego za kamery. Proszę bardzo. Do kogokolwiek.
Chciałem powiedzieć, że żebyście obejrzeli i nie naśladowali. Nie róbcie tego w domu, bo
A, wy, a my was...
Ale na boisku jak najbardziej.
Tak jest. A my was prosimy o lajki, udostępnienia, subskrypcje i czekajcie na następny odcinek.
jak będzie sto subów, to nagramy kolejny odcinek.
Sto...
Zobaczymy, czy fani na to zasłużą.
A, czy są grzeczni? Okej.
Albo grzeszni.
Trzymajcie się i do zobaczenia.